Cześć dzieciaczki, jak się macie? Dzisiejsza lekcja poświęcona będzie literce Ę, która ukryta jest na przykład w wyrazie węzeł. Za chwilę obejrzycie film, który pokaże Wam, jak będziemy zapisywać literkę Ę. Film ten przypomni Wam również dwie inne literki. Literkę D jak dom i E jak ekierka. Oglądnijcie go uważnie.
Literki. Alfabet polski. Literka D. D, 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 D. Mały D. Duży D. Literka D. D. Domek. Domek. D. Dynia. Dynia. D. Długopis. Długopis. Literka D. E. E. Małe E. Duże E. Literka E. Ekran. E. Ekran. E. Ekierka. E. Ekierka. E. L. E. L. E. E. Małe E. Duże E. Małe E, duże E, ale na E nic się nie zaczyna. Pędzelek. E. Pędzelek. E. Gęś. E. Gęś. Literka E.
Pa, pa!
W filmie zobaczyliście, jak wyglądają litery D, E i Ę. Litery duże i małe, litery pisane i drukowane. Przed Wami na ekranie literka E, a obok niej pojawiła się teraz literka Ę. Obie litery są do siebie bardzo podobne. Literka E wygląda jak E, tylko ma dorysowany ogonek. To jest literka E. Literka z ogonkiem. Przed Wami na ekranach pojawiło się kilka obrazków. Po lewej stronie jest ręka, oczywiście. Na środku widzimy kawałek drewna, kawałek deski. Nas interesować będzie kółeczko drewniane, które w tej desce jest zaznaczone takim ciemniejszym kolorem. To kółeczko drewniane w desce to sęk. Po prawej stronie widzimy kręgle. Waszym zadaniem będzie policzenie sylab w poszczególnych wyrazach. Zaczynamy od wyrazu ręka. Dzielimy ten wyraz na sylaby. Spróbujmy wyklaskać sylaby. Ręka. Ile sylab słyszymy? Dwie. Ręka. Świetnie. Ile sylab mamy w wyrazie sęk? Sęk. Jedna sylaba. Brawo. A ile sylab mamy w wyrazie kręgle? Próbujemy podzielić ten wyraz na sylaby. Klaszczemy. Kręgle. Kręgle. Dwie sylaby. Wspaniale. A zobaczmy teraz i spróbujmy odpowiedzieć sobie, jak nazywają się literki, które pojawiły się na ekranie w tej chwili. Wiecie, jak one się nazywają? Pamiętacie? To są samogłoski. A, E, I, O, U, Y, O, E.
Widzicie, to są wszystkie samogłoski, które występują w języku polskim. Spróbujmy teraz te samogłoski i wszystkie literki wpisać w poszczególne kratki, czyli podpisać obrazki. Uwaga, robimy to szybciutko. R, E, K, A. Ręka. Środkowy wyraz. To był sęk. Jaka pierwsza literka będzie? S, E, K. Sęk. I ostatni, najdłuższy wyraz to kręgle. Uwaga. K, R, E, G, L, E. Zwróćcie uwagę, że wszystkie samogłoski zostały napisane czerwonym kolorem, a spółgłoski niebieskim. Zauważyliście? Przed Wami znów te same obrazki. Zanim się jednak nimi zajmiemy, to spróbujemy sobie samogłoski zaznaczone tutaj czerwonym kolorem przeczytać na różne sposoby. Na przykład spróbujmy je teraz wszyscy razem przeczytać szeptem. Uwaga. A, E, I, O, U, Y, O, E. Słyszeliście? Świetnie. A teraz tak głośno, jak tylko potraficie. A, E, I, O, U, Y, O, E. Obudziliście wszystkich w koło? Ja chyba tak. A teraz może przeczytajmy te samogłoski najszybciej, jak potrafimy. Uwaga, start. A, E, I, O, U, Y, O, E. Jeszcze raz. A, E, I, O, U, Y, O, E. Jeszcze szybciej. A, E, I, O, U, Y, O, E. A, E, I, O, U, Y, O, E. Daliście radę? Jeśli nie, to musicie koniecznie poćwiczyć. To zajmijmy się teraz naszymi obrazkami. Musimy połączyć napisy z obrazkami. Podpisać każdy obrazek. Uwaga, patrzymy, co nam się pierwsze poruszy na ekranie. Ręka. No to szukamy wyrazu ręka. To jest wyraz numer 1, czy wyraz numer 2, czy wyraz numer 3? Na pewno już widzicie. To wyraz numer 3. Świetnie. Ręka. Uwaga.
Pamiętacie, jak to kółeczko w drewnie się nazywało, w desce? To był sęk. Widzicie wyraz, który zaczyna się na literkę S? Tak jest. To jest nasz pierwszy wyraz. Sęk. Kręgle. Tak, wyraz ten znajduje się na środku. No to świetnie. Spróbujmy teraz sobie zaznaczyć kolorem, dopasować i połączyć napis z obrazkiem. Ręka z ręką. Sęk z sękiem. Kręgle z kręglami. Brawo! Idziemy dalej. Co to? To ręka i ręce. Jedna ręka, dwie ręce. Przeczytaj teraz ze mną. Ręka, ręce. Spróbujmy teraz wspólnie wykonać zadanie. Przed Wami pojawiły się wyrazy w ramkach oraz pierwsza sylaba. Sylaba w niebieskim kółeczku to sylaba rę. Tę sylabę musimy odnaleźć w wyrazach, które obok niej stoją. Mamy dwa wyrazy. Ręce i norę. Czy potraficie pokazać i zaznaczyć sylabę rę w wyrazie ręce? Oczywiście. A norę? Pewnie, to jest łatwe. Kolejna sylaba to sylaba tę. Musimy odnaleźć tę sylabę w wyrazach tęgi. Tęgi to oznacza gruby, puszysty. I w wyrazie sałatę. Uwaga, szukamy sylaby tę w pierwszym wyrazie. Tęgi. Świetnie. I tę w wyrazie sałatę. Sałatę. Doskonale. Trzecia sylaba pokazała nam się w zielonym kółeczku, to sylaba gę. I dwa wyrazy obok niej. Wyraz nogę i gęga. Gąska gęga robi gę, gę, gę.
Szukamy i zaznaczamy sylabę gę w pierwszym wyrazie. No, gę. Świetnie. I w drugim wyrazie gęga. Doskonale. A teraz zadanie, które wykonacie sami. Zatrzymajcie za chwilę film i dokończcie je. Waszym zadaniem będzie odnalezienie sylab rę, tę i gę w wyrazach, które widzicie po prawej stronie. Powodzenia! Na waszych ekranach pojawiły się obrazki z dziećmi, które wykonują pewne czynności. Wyobraźcie sobie teraz, że jesteście tymi dziećmi, a ja podchodzę do każdego z was i pytam. Pierwsze dziecko, niech to będzie na przykład Adam. Adam, co robisz? A Adam odpowiada mi: stoję. Co robisz, Adasiu? Stoję. Aha. Podchodzę teraz do drugiego dziecka, to jest Tomek. I pytam się: Tomku, co robisz? A Tomek odpowiada mi: rysuję. O, rysuję, mówi Tomek. Podchodzę teraz do trzeciego dziecka, to jest Helenka. I pytam się: Helenko, co robisz? A Helenka odpowiada mi: maluję. Co robisz, Helenko? Nie usłyszałam? Maluję, mówi Helenka. Przeczytajcie teraz głośno ze mną wszystkie wyrazy w ramkach. Pierwszy wyraz: stoję. Drugi: rysuję. Trzeci: maluję. Zauważyliście, że na końcu każdego z tych wyrazów stoi literka E. Ja stoję, ja rysuję, ja maluję. Na pewno jesteście już zmęczeni i macie ochotę na przerwę, dlatego proponuję Wam wysłuchanie piosenki pod tytułem Wesołe gąski. To piosenka o gąskach, które idą wąską dróżką i gęgają wesoło gę, gę, gę. Może zaśpiewacie mi ją, jak się spotkamy następnym razem.
Wąską dróżką przez podwórko idą gąski wesolutko. Każda gęga, gę, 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 na śniadanko spieszą się.
Szyję wyciągamy, ogonkiem ruszamy i na gęsich nóżkach idąc się bujamy.
Szyję wyciągamy, ogonkiem ruszamy i na gęsich nóżkach idąc się bujamy.
Raźnie gąski się ruszają, w gęsim rzędzie szyk trzymają. Każda gęga gę, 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 skubać trawki im się chce.
Szyję wyciągamy, ogonkiem ruszamy i na gęsich nóżkach idąc się bujamy. Szyję wyciągamy, ogonkiem ruszamy i na gęsich nóżkach idąc się bujamy.
Doszły gąski na polanę, zjadły trawki na śniadanie. Każda gęga gę, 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 już do domu spieszą się.
Szyję wyciągamy, ogonkiem ruszamy i na gęsich nóżkach idąc się bujamy. Szyję wyciągamy, ogonkiem ruszamy i na gęsich nóżkach idąc się bujamy.
To my, śpiewające brzdące! Jeśli spodobał Ci się ten film, zasubskrybuj nasz kanał. Psst, to ten czerwony przycisk.
Na koniec przyjrzyjcie się jeszcze ostatni raz literkom, które poznaliście dziś i na ostatniej lekcji. Literka O i literka E. Literki, które często spotykać będziemy w naszych czytankach. Zapamiętajcie, jak się je wymawia. O i E. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze spotkanie i życzę miłego dnia. Do zobaczenia.